Do matury z matematyki zostało dwanaście dni. A oto zadanie na dzisiaj. Liczba wszystkich całkowitych rozwiązań nierówności wartość bezwzględna z x plus jeden jest mniejsza od trzy jest równa dwa, trzy, pięć lub siedem. Tę nierówność z wartością bezwzględną możemy rozpisać na dwa przypadki. Pierwszy taki, a drugi taki. Po rozwiązaniu pierwszej nierówności dostajemy x mniejsze od dwa, a po rozwiązaniu drugiej x większe od minus cztery. A to znaczy, że zbiorem rozwiązań tej nierówności jest przedział od minus cztery do dwa. W takim razie liczby całkowite znajdujące się w tym przedziale to minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero i jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a pięć to odpowiedź pod literką C. Jest jeszcze drugi sposób na zrobienie tego zadania. Zapraszam do dłuższego filmu, do którego link jest na ekranie.